Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Dzisiaj witam się z Wami po raz kolejny z McDonalda, ale to dlatego, że byłam umówiona na śniadanie, a słuchajcie, o tej godzinie we wrześniu niestety jest otwarty <laughs> tylko i wyłącznie McDonald's, więc musiałam się tutaj umówić, a że jestem już po spotkaniu, to pomyślałam, że na spokojnie zacznę sobie daily vloga.
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Ja dzisiaj wstałam bardzo wcześnie, bo przed godziną siódmą. Słuchajcie, ponieważ byłam umówiona na śniadanie na godzinę ósmą trzydzieści i musiałam się ogarnąć, wiecie, pomalować. Gdybym szła tylko i wyłącznie na spotkanie, bo umówiłam się tutaj ze znajomym na śniadanko, to szczerze mówiąc nie robiłabym make-upu, ale z racji tego, że wczoraj spontanicznie stwierdziłam, że będę dzisiaj nagrywać vloga, to stwierdziłam, że zrobię make-up i po prostu wyjdę. Powiem wam, że było mi dziwnie robić makijaż, wypić rano tylko herbatę, bo zawsze piję rano herbatę i nie jeść śniadania. Zazwyczaj wychodzę z domu po śniadaniu. Rzadko kiedy się zdarza, żebym chodziła bez śniadania, więc było to dla mnie ciekawe doświadczenie. I słuchajcie, oficjalnie sezon na e, właśnie tutaj Półwyspie i w ogóle we Władysławowie się zakończył, bo wraz z końcem wakacji kończy się sezon. I z jednej strony jest to prawda, bo jest dużo mniej osób, dużo mniej turystów, ale z drugiej strony nie jest to do końca prawda, ponieważ teraz przyjeżdżają osoby starsze, emeryci, przyjeżdżają rodziny z małymi dziećmi, takimi, które nie mają obowiązku szkolnego, więc naprawdę jest spory ruch, a dużo miejsc jest tak naprawdę zamkniętych, słuchajcie. Dzisiaj rano nie było nic otwarte i wiedziałam o tym, ponieważ wczoraj też nic nie było otwarte, dlatego też już się umówiłam w McDonaldzie. McDonald's jest czynny od ósmej, więc też nie od jakichś super porannych godzin, ale jest to miejsce, w którym można się, wiecie, umówić na kawę, zjeść sobie śniadanko. I ja dzisiaj wzięłam wrapa z jajecznicą i bekonem i powiem wam zupełnie szczerze, nie smakowało mi. Jajecznica była zbyt pieprzna, bekon był niesamowicie słony i nigdy wcześniej nie jadłam tych wrapów śniadaniowych i potem żałowałam, że nie wzięłam tego bajgla z twarożkiem, bo uwielbiam twarożek z rzodkiewką, więc naprawdę bardzo, bardzo żałowałam. Dzisiaj przede mną dzień pod tytułem dużo rzeczy, ale w sumie nie wiem, jak to się e, poukłada czasowo, bo dzisiaj mam, e, już miałam śniadanie, e, potem mam wymianę kół, w międzyczasie będę pracować i mam masę telefonów do zrobienia. E, jeszcze później jest dentysta i powiem wam, że dawno nie cieszyłam się tak na wizytę u dentysty, ponieważ nie wiem, o co chodzi, ale jak e, miałam spuchnięte dziąsło, e, to ta proteza mnie nie uwierała, a teraz zaczęła mnie uwierać i wczoraj mnie uwierała trochę, a dzisiaj uwiera mnie coraz bardziej, więc cieszę się, że idę dzisiaj na podpiłowanie i na dopasowanie, bo zaczyna po prostu mi przeszkadzać, a to nie jest super opcja.
I potem być może będę jechać z moją siostrą i jej mężem, jak o, przyzwyczaiłam się, na spotkanie ze znajomymi, więc nie wiem, czy właśnie będę wieczorem dostępna, nie wiem, kiedy zakończę vloga, wiecie, nie mam pojęcia, jak to wszystko ogarnę, więc dzisiaj trochę taki chaotyczny dzień. I jeszcze wam chciałam opowiedzieć, ponieważ jak ja się dzisiaj nagłowiłam, to nawet nie macie pojęcia. Zawsze w torebce mam żel antybakteryjny i bardzo lubię te z Carexa, nie będę ukrywać. I ostatnio w Rossmannie kupiłam sobie żel, chyba wczoraj? Chyba tak. E, właśnie, bo mi się skończył i jeszcze go nie używałam. I słuchajcie, chcę zacząć jeść i się nagłowiłam, a się okazało, że tutaj trzeba wcisnąć i wtedy tu się robi dziurka. Zazwyczaj, wiecie, miałam takie normalne, otwierane żele antybakteryjne, a tu jest taka ciekawostka, więc od razu sobie chowam, żeby mi nie zginął. Wybaczcie, nie do końca dobrze oświetlony kadr, ale w tej chwili trochę improwizuję, nie będę tego ukrywać, ponieważ słuchajcie, trochę zmieniły mi się plany. Byłam umówiona z panem serwisantem od wózka na godzinę dwunastą, a pan mi napisał, że jednak będzie szybciej o godzinie jedenastej, a jest chwilę przed jedenastą, więc dobrze, że ja jestem w Głównym Władysławowie, więc zdążę dojść na umówione miejsce, czyli do mojej siostry. Jestem ciekawa, jak to będzie z tą zmianą kółek, jak to będzie z właśnie czasem, ile nam to zajmie. I chociaż troszeczkę rozwalił mi się plan na dzisiaj, to wiecie, to, że najpierw załatwię jedną sprawę, a potem drugą, to nie ma znaczenia. Grunt, że jest naprawdę okej i czuję, że jest lekki wiatr, więc mam nadzieję, że będzie mnie tutaj w miarę dobrze słychać. Chciałam wam opowiedzieć o pewnej dziwnej sytuacji, którą miałam wczoraj i o której nawet całkowicie zapomniałam, słuchajcie, a przypomniał mi o niej komentarz, który wylądował w spamie, co było przedziwne, bo słuchajcie, wczoraj, jak przywitałam się z wami w McDonaldzie, potem dzwoniłam jeszcze w sprawie tego pociągu i miałam ten temat pociągu w głowie. Spotkałam pewną panią, która mnie zaczepiła, jak wyszłam z McDonalda i szłam, wiecie, na dworzec do Władysławowa, na, wiecie, do portu i zaczepiła mnie pani, która mówi, że wow, że mnie ogląda, ja mówię, że dzień dobry, że bardzo mi miło, wiecie, i tak dalej. Po czym ta pani zaczęła bardzo dziwnie ze mną rozmawiać, że daleko się wypuściłam. Ja się tak patrzę i nie bardzo wiedziałam, o co tej kobiecie chodzi, zupełnie szczerze. A potem, a, bo przecież ty teraz mieszkasz we Władysławowie. Ja mówię, nie, ja tutaj nie mieszkam, ja tutaj po prostu przebywam na pewien określony czas, a po prostu jeżdżę po całym Trójmieście, w zależności od tego, jaka jest potrzeba. Na co ta pani, że no, bo ja ciebie oglądam, a gdzie ty teraz mieszkasz, a co ty robisz, co, gdzie ty teraz idziesz, wiecie. I zaczęło się takie dziwne przesłuchiwanie. I chociaż ja zawsze jestem bardzo otwarta do osób, które mnie zaczepiają na ulicy, wiecie, zawsze stanę, porozmawiam, podziękuję, że ktoś mnie ogląda, zapytam, co lubi oglądać i tak dalej.
Jeżeli ktoś prosi mnie o zdjęcie, to zazwyczaj nie odmawiam. Miałam chyba dwie czy trzy sytuacje, gdzie musiałam niestety odmówić zdjęcia, bo na przykład byliśmy większą ekipą, czy gdzieś tam się śpieszyliśmy, czy wiecie, miałam pociąg za minutę, ale tak to bardzo zawsze się czuję niezręcznie, więc nie odmawiam. Wiem, że komuś może zależeć, więc staram się być zawsze miło i uprzejma, ale ta pani zaczęła, wiecie, mnie tak przesłuchiwać na tematy prywatne i powiem wam, że poczułam się tak bardzo niekomfortowo, że cieszyłam się, że dosłownie mam dziesięć minut do pociągu i przeprosiłam, mówię, że bardzo przepraszam, ale śpieszę się na pociąg i że za chwilkę mi ucieknie, że było mi miło panią spotkać. Wiecie, staram się być uprzejma, pomimo tego, że nie czułam się za dobrze w tej sytuacji. I słuchajcie, dzisiaj dostałam komentarz, że gwiazdorze, że nie chcę rozmawiać. Podejrzewam, że to ta pani, a do tego jestem zaniedbana. Hmm. Widzieliście z vloga z wczoraj? Miałam makijaż, świeżo myte włosy, świeże ubranie, chmura perfum wokół mnie. I to jest ciekawe pojęcie zaniedbania. Chciałabym, żeby tak wszyscy byli <laughs> zaniedbani jak ja. Więc powiem wam, że kompletnie o tym zapomniałam, bo zanim dojechałam do Gdyni Głównej, to tak naprawdę jeszcze rozmawiałam z panem konduktorem na temat tego pociągu. Zdenerwowałam się, czy w sobotę będę w stanie dojechać na to Pendolino i powiem, mam nadzieję, że to jest Pendolino, bo kupiłam na Intercity, które jedzie bardzo szybko, więc podejrzewam, że jest to Pendolino, ale dobra, nieważne. I słuchajcie, yy, powiem wam, że to była tak przedziwna sytuacja, że kompletnie o niej zapomniałam i dopiero gdyby nie ten komentarz, który przed chwilką przeczytałam, yy, to bym w ogóle chyba o tym nie pamiętała. Więc zobaczcie, czasami naprawdę mogą się zdarzyć przedziwne sytuacje, yy, więc wiecie, ja jestem zazwyczaj ostrożna i tak jak ja wam mówiłam, nie jestem ufna, ale zawsze jestem otwarta i staram się być jak najbardziej sympatyczna, wiecie, miła i tak dalej, ale nie lubię takiego przesłuchiwania i zawsze w takich sytuacjach czuję się niezręcznie. Dajcie znać, jak wy reagujecie, jakby coś takiego was spotkało, że ktoś by was zaczął przesłuchiwać na ulicy i zadawać jakieś prywatne pytania, tak wiecie, czy czulibyście się z tym ok, czy może nie do końca?
Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today is a good day to live.
Tak jak się spodziewałam, ten dzień wygląda zupełnie inaczej niż sobie zaplanowałam, bo słuchajcie, serwis kół trwał prawie trzy godziny, ale udało się. Jak mogliście zobaczyć na przebitkach, mam nowe koła, całe, wiecie, opony i wszystko. Najważniejsze były łożyska, bo łożyska miałam wyjeżdżone do granic możliwości. Niestety nie było łatwo, pan serwisant się namęczył. Tutaj pan Dawid naprawdę Starał się jak mógł, bo słuchajcie, jedna śruba była zapieczona, jeszcze uszkodzona. Do tego jedno y, łożysko y, też nie mógł go odczepić, bo się zapiekło. Tam było po prostu dramat, jeżeli chodzi o te koła. Ale teraz wreszcie wszystko mi śmiga, więc jestem z tego powodu zadowolona. Same koło kosztowały siedemset złotych, a dojazd i serwis sto pięćdziesiąt, więc dzisiaj wywaliłam osiemset pięćdziesiąt złotych. Ale wiecie, dla mnie wózek elektryczny jest niesamowicie ważny. To są moje nogi i nie będę ukrywać, że nie wyobrażam sobie, żeby coś tutaj nie działało i to właśnie tej części szukałam przed weselem i specjalnie wam nie mówiłam, o co chodzi, bo wiecie co, nie chciałam komentarzy pseudoekspertów, którzy zaczęliby mi mówić, że o, jeżdżą z uszkodzonymi kołami. Słuchajcie, ja bym w życiu nie jeździła z uszkodzonymi kołami. Ja miałam po prostu start opona, ale to nie był największy problem, bo nawet tutaj pan Dawid powiedział, że te przednie jeszcze nie były w tak złym stanie, więc y, mogłyby jeszcze pojeździć, tylko właśnie problem był z łożyskami, bo łożyska były po prostu zajechane na maksa i dlatego też właśnie szukaliśmy albo kół, albo samych łożysk, ale okazało się, że to nie było takie proste. Okazuje się, że wózek ma siedem lat, Mejra mówiła w Polsce, że można to zamówić, czekała miesiąc, okazało się, że nie można tego zamówić. Dobrze, że znalazłam pana Dawida i pan Dawid miał po prostu koła z innych, jakby wiecie, źródeł, nie tylko właśnie tutaj z Mejry, mimo tego, że są oryginalne i tak dalej, ale jako serwisant, wiecie, ma swoje części zamienne, bo powiem wam, że byłoby ciężko, ale cieszę się. Mam też u pana Dawida zamówione już zmianę tylni, ale na to muszę jeszcze poczekać. To wiecie, tam się nic nie uszkodziło, więc to nie jest takie pilne. I też właśnie tutaj przed weselem sytuację ratował mój szwagier, ponieważ tam rozkręcił, pogarniał, powymieniał to, co mógł, wiecie, <laughs> ponasmarował, żeby wózek mógł jeździć i dostałam od niego, wiecie, jakby taką pieczątkę z przeglądu, że mogę jeździć i bo gdyby mi powiedział, że ten wózek jest niezdatny, to po prostu bym nie jeździła i bym czekała na koła. Niczego bym nie ryzykowała, ale skoro dało się, to się dało, to było najważniejsze. Więc cieszę się. Co prawda zdążę nagrać rolki, bo na piętnastą jestem umówiona na obiad, bo potem idziemy do dentysty z moją siostrą. I nie będę ukrywać, że troszeczkę mnie ta proteza uciska, więc cieszę się, że idę i kupiłam sobie w aptece w ogóle, słuchajcie, Sachol i to jest taki preparat, wiecie, na uszkodzenie w dziąsłach i przyniosło mi to dużą ulgę, więc jest to duży plus. Weszłam sobie teraz na lemoniadę, bo też szukałam fajnego miejsca do nagrania rolek i znalazłam, słuchajcie, fajnie, fajną taką kawiarnię, kawiarnię, restaurację Insula. Bardzo mi się ten, instru-, wiecie, industrialny wystrój podoba tutaj, ale niestety są, tak jak większość knajp w Władysławowie, otwarte do końca września, więc przetestujemy, bo to jest jakaś domowa lemoniada.
Mmm, jest przepyszna. To jest cytrynowo-pomarańczowa i jest taka naprawdę domowa, świeża, kwaśna, nie za słodka. Naprawdę jest rewelacyjna. I teraz tutaj sobie ponagrywam, wiecie, rolki, więc podejrzewam, że tylko to zdążę zrobić do godziny piętnastej. Nie będę ukrywać, że robi mi się gorąco, jeżeli chodzi o czas. W ogóle rozmawiałam z dziadkami i dziadek się mnie pytał, czy będę w rajdzie w tym tygodniu. Ja mówię, że tak, będę w piątek przy locie, ale nie dam rady do nich wpaść, wiecie, posiedzieć, pogadać, bo po prostu będzie mi brakować czasu, bo muszę jeszcze do lekarza zdążyć. I to jest naprawdę najgorsze, kiedy wiecie co, macie taki tydzień, gdzie nie wiecie, gdzie ręce włożyć. To nie jest fajne. Tak jak wam wspominałam, nie miałam w planie nagrywania vloga, ale cieszę się, że jednak to robię, ponieważ możecie zobaczyć, jak czasami te dni, w które nie nagrywam, mamy z siostrą po prostu nafaszerowane, masę pracy, masę załatwień, do tego, wiecie, jeszcze ciągłe zmiany planu, do tego coś się przedłuży, coś się wykrzaczy, tu trzeba zdążyć do dentysty, tu trzeba zdążyć do znajomych i dlatego też właśnie zjadłam sobie na obiad frytki z batatu, przed chwilką skończyłam, bo wiedziałam, że i tak idziemy do znajomych, więc wiecie, już mamy zapowiedziane, że mamy przychodzić nie na jedzenie, więc wiecie, też nie chciałam się jakoś bardzo obciążyć, tym bardziej, że jest godzina czwarta i powiem wam, że byłam taka głodna, ale mówię, dobra, zjem sobie małą porcję i naprawdę frytki były rewelacyjne. Do nich był taki fajny, pikantny sos, więc jest tu duży plus. Ale teraz mam nadzieję, że zdążę. Wyciągnę sobie y, zaraz słuchawki, podłączę telefon do powerbanka, bo nagrywałam dużo, z, wiecie, yy, nagrywałam też przebitki właśnie telefonem, a właśnie jeszcze chciałam poprosić szwagra, żeby mi nagrał przebitkę, więc muszę się śpieszyć. Włączę sobie muzyczkę i lecę, wiecie, już do domu, żeby się nie spóźnić. I powiem wam, że z jednej strony bardzo lubię takie napięte dni, ale już wiem, że jutro mnie nikt z domu nie wyrzuci, ponieważ mam trzy filmy do montażu, mam dużo pracy, dużo maili i boję się, że po prostu się nie wyrobię. A tak naprawdę mam tylko czwartek i piątek, bo piątek będę poza domem, a w sobotę rano jadę, więc po prostu powiem tak, jest źle, jeżeli chodzi o czas. A więc jutro zero lightu, tylko po prostu od rana cisnę i jak zmontuję dwa filmy, to będzie super. W czwartek zmontuję trzeci, więc na pewno te dwa dni nie będę nagrywać vlogów. Wiem, że będę nagrywać w piątek i wiadomo, z wyjazdu też będę nagrywać, ale myślę, że będę tylko jeden dzień nagrywać ten ciekawszy, bo potem jak w niedzielę tylko wracam, to wiecie, to no nie ma sensu. Chociaż zobaczę, może mnie kopnie i będę nagrywać. Ciężko mi czasami jest przewidzieć, wiecie, jaki będę miała pomysł i Tym razem idę, słuchajcie, do dentysty bez stresu, już się niczego nie boję, wręcz nie mogę się doczekać, bo będę miała, wiecie, przepiłowaną tą protezę i ona będzie po prostu lepiej pasować, więc jest to ogromny plus i nie będę ukrywać, że czekam na to bardzo, bardzo, bardzo. I właśnie już siostra do mnie dzwoniła, czy ja zahaczam do domu na obiad, czy wiecie, coś dla mnie szykować. Ja mówię, że nie, nie, po prostu nie wyrobię się, bo żebym zdążyła na obiad, to musiałabym po prostu nie nagrywać filmu stacjonarnego i tak specjalnie dla was, żebyście mieli film, poświęciłam swój głód, ale mówię, przy locie chwyciłam szybko frytki, też jakoś się ogarnęło. Na szczęście jest ciepło, człowiekowi też się tak nie chce jeść. Ja jestem na, wiecie, taki, nie chcę powiedzieć redukcji, bo to też nie jest redukcja, po prostu staram się mało jeść i w miarę zdrowo, ale widzicie, jak na przykład nie mam problemu, żeby zjeść frytki z batatu, tym bardziej, że słyszałam, że one są podobno bardzo zdrowe. Ale oczywiście no nie jest zdrowe to, że są smażone w tłuszczu. Mimo wszystko tłuszcze też trzeba tam w jakichś tam minimalnych ilościach troszeczkę dostarczać, więc staram się jeść w miarę racjonalne, wiecie, jednego dnia wyjdzie lepiej, drugiego dnia wyjdzie gorzej, nigdy nie ma idealnie, ale mimo wszystko jestem zadowolona, bo udało mi się do wesela dużo zrzucić, teraz też udaje mi się tą wagę utrzymać, może jeszcze uda mi się troszeczkę zrzucić i w ogóle dzisiaj dostałam od pana Dawida, czyli pana, który serwisował mi wózek, komplement, że ja taka leciutka, a wózek, wiecie, nie wytrzymam. Chodzi o wózek ręczny, który miałam w liceum i tam pękała rama, nie? I pan był w szoku, jak ten wózek był zrobiony, że pod kimś tak lekkim, wiecie, pękała rama, ale to nie było z powodu mojej wady, tylko zwykła wada konstrukcyjna. Dobra, bo się rozgadałam, a muszę naprawdę lecieć. Ja jestem już po wizycie u dentysty i to był naprawdę dobry pomysł, żebym jechała na wózku zwykłym autem, bo załatwiliśmy sprawę bardzo szybko. Ja dzisiaj miałam tylko wyłącznie poprawki. Ja mam doszlifowaną protezę i już mi nie uciera, więc jest dużo większy komfort. Teraz jest po prostu bajka, nie czuję jej w ogóle. I też miałam podciągnięte haczyki, bo słuchajcie, już mi to wszystko tak osiada, wiecie, dziąsła już nie są opuchnięte, więc też ta proteza mi zaczęła wypadać przy jedzeniu, a nie powinna. I tutaj rozmawiałam z panią doktor, to jest chyba, kurczę, pani doktor ortodonta, jeżeli się nie mylę, ale słuchajcie, wygląda to tak, już dziąsła się zagoiły i jestem mega zadowolona i teraz w ogóle czuję tak ogromny komfort, a że y, mamy jeszcze czas y, właśnie do wyjścia, to stwierdziłam, że y, skoro wróciliśmy jeszcze na chwilkę do domu, to się do Was odezwę, opowiem, jak tam było u dentysty. Y, I jeszcze po drodze odebraliśmy paczkę z moim zamówieniem z Cocolity, więc pomyślałam, że zrobimy sobie taki holik z starych dobrych czasów. Tylko że z racji tego, że ja jestem na zwykłym wózku, to siostra mi otworzyła tą paczkę, wiecie, pilnowała rzeczy i mam je tutaj teraz koło siebie i zaraz wam je pokażę. Tylko jeszcze skończę temat dentysty, bo mam umówioną wizytę, czekajcie tą kartkę, tak za dwa tygodnie I wtedy będzie ostatnie, wiecie, dopasowanie protezy. Zobaczcie, włosy mi się od siedzenia w aucie rozwaliły. I będzie ostatnie dopasowanie właśnie protezy. I jeżeli będzie mnie coś ocierać, to też mam w każdej chwili zadzwonić i będą poprawki. I też właśnie za dwa tygodnie, słuchajcie, będzie już taka poważniejsza wizyta, bo to było pilne do zrobienia. A teraz pani doktor usiądzie i zrobi, zobaczy, co jest dokładnie do zrobienia, stworzy taki kompletny plan leczenia z wyceną i wtedy będę mogła właśnie pomyśleć o zbiórce i o dalszych krokach, chociaż zaplanujemy dalsze wizyty. Więc cieszę się i powiem wam, że kurczę, tam jest tak przyjemna, wiecie, tak przyjemni pracownicy tam w tej klinice stomatologicznej i panie pielęgniarki, i panie lekarze, nawet pani w recepcji jest tak przesympatyczna, że tam się idzie z czystą przyjemnością. I powiem wam, że dziś się kompletnie nie stresowałam. I też pomyślałam, że mam dużo materiału, bo sprawdziłam przed chwilką, ten vlog wyszedł długi, jak za starych dobrych czasów, a że ja wam teraz też kilka produktów pokażę, to też pomyślałam, że po prostu na tym klipie już skończymy vloga, bo pewnie wrócę późno, bo wychodzimy, więc też nie chcę, wiecie, potem tutaj robić problemów z nagrywaniem, więc teraz sobie zakończymy. Ja sobie odświeżam make-up i w ogóle powiem wam, że nie jestem zadowolona z tego pudru. Zobaczcie, jak mi się czoło zobaczyło. I przed właśnie, bo jak wróciłam do domu, to szybko myłam zęby, umyłam protezę, żeby wiadomo pójść z czystym. I y, chciałam przypudrować czoło, żeby wiecie, tak mi się nie świeciło. I zobaczcie, jak mi się to zważyło. Wygląda to koszmarnie, więc będę musiała po prostu zmyć całą twarz i przed wyjściem nałożyć jeszcze raz, więc e, wybaczcie, nie chciałam, mogłam sobie najpierw to poprawić, a potem się do was odezwać, ale chciałam jak najszybciej powiedzieć o dentyście. I też mam wrażenie, że teraz jak pani doktor podciągnęła ten aparat, to też, no, tą protezę, to też dużo lepiej mi się mówi i chyba już naprawdę brzmi normalnie. Okej, dobra, przejdźmy może już do pokazywania wam produktów, które zamówiłam. Przede wszystkim tak, zamówiłam nowy tonik, tym razem zdecydowałam się na coś takiego, czyli tonik odświeżający, nawilżający z Garniera, bo ja w tej chwili używam, tu mam pod ręką, tonik z Tołpy i on jest naprawdę, słuchajcie, fajny, ale już mam końcówkę, więc zamówiłam sobie po prostu nowy produkt i tego chyba nie miałam, a może miałam? Poczekajcie. Ja zawsze, wydaje mi się, że chyba go kiedyś miałam, ale nie jestem pewna. Wiem, że jakiś z Garniera miałam na pewno, więc teraz będę miała taki tonik. Następna rzecz to jest rzecz totalnie, wiecie, potrzebna, nic szczególnego, czyli płyn do higieny intymnej. Taki zwykły zasąduję pod prysznic. Nigdy nie miałam nic z A A, jeżeli chodzi o higienę intymną, zawsze brałam z Ziai, ale niestety na Kokolicie nie było Ziai, więc wzięłam sobie płyn z A A, bo też wiem, że jest to dobra polska firma. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam, że polska. Jeszcze sprawdzę, czy mi dobrą kredkę przysłano. Zawsze wolę zweryfikować, słuchajcie, bo każdy może się pomylić.
Kurczę, gdzie tu jest? Tak, jeden. Czyli kredka, tą, którą zawsze używam, czyli Eveline Micro Preciser Brown Pencil i to jest kolor Taupe. Czyli kredka, której używam, to też jest zapas. Dodatkowo też wrzuciłam, słuchajcie, w bazę pod cienie, bo wiem, że mam bazę pod cienie w domu, ale niestety w tej chwili ją nie znajdę, <laughs> więc nie ma takiej opcji, to sobie właśnie zamówiłam, bo będę robić <laughs> weekend bardzo poważny make-up, więc musiałam mieć bazę, bo też jest to make-up wyjazdowy. Co prawda pożyczałam od siostry do tej pory, ale no, potrzebuję na wyjazd, po drugie ta mi się dużo lepiej sprawdza niż ta, którą użyła moja siostra akurat, bo ona nie jest do glitterów, a to jest taka, wiecie, specjalna z, z Beldo właśnie wszelkiego rodzaju brokatów, błysków i tak dalej. I zamówiłam sobie, słuchajcie, pędzelek i to jest pędzelek, ponieważ właśnie się kapnęłam, że powinnam mieć chyba jeszcze róż. Poczekajcie chwilę.
Fifteen minutes later.
Była chyba najdłuższa przerwa w historii nagrywania i cały czas aparat chodził, więc ten plik pewnie będzie miał dużo gigabajtów, ale udało się. Znalazłyśmy, siostrze udało się go wygrzebać i widzicie, przez przypadek bym wyrzuciła róż, a tylko dlatego, że słuchajcie, spojrzałam, że mam pędzel i specjalnie zamówiłam pędzel, ponieważ była promocja na te róże z Bourjois. I to jest w ogóle kolor trzydzieści cztery Rose d'Or i to jest podobno najbliższy zamiennik y, orgazmu z Natsa, więc bardzo się cieszę, bo widzicie, ten róż, który kupiłam z Max Factora, niesamowicie mi się podoba, on jest po prostu genialny, ale jest to taki typowy bronzer, a i mi brakuje takiego, wiecie, różu na policzkach, żeby te policzki były różowe i będę sobie po prostu tutaj robić linię i potem tutaj dodawać róż, więc będę robić takie szybkie konturowanie, więc dlatego zamówiłam róż i do tego zamówiłam pędzelek. I teraz to są <laughs> wszystkie moje zakupy, ale zobaczcie, najlepsze było to, że siostra sprawdzała, bo tam było takie wypełnienie z, z takich papierów i wyobraźcie sobie, ja sprawdzałam i nie zauważyłyśmy tego produktu, więc dobrze, że się kapnęłam, że czegoś mi brakuje i spojrzałam na fakturkę na mailu i okazało się, że jest faktura na mailu, okazało się, że jeszcze jedna paczka trzeba będzie odebrać, po prostu wiecie co, istny chaos, ale to też mi troszeczkę czasu zabrało, więc ja teraz muszę szybko ten makijaż poprawić i lecimy, więc myślę, że w tym miejscu będę kończyć. Najważniejsze, że róż udało się znaleźć, najważniejsze, że zęby już nie bolą, najważniejsze, że dzisiaj wszystko się ułożyło, że mam nowe koła, więc dzień jak najbardziej należy do pozytywnych. Jeszcze co prawda się nie skończył, ale tak jak mówiłam, dzisiaj ten vlog kończę szybciej i pewnie w piątek też vloga skończę szybciej, bo będę się ogarniać do wyjazdu. Więc to są troszeczkę takie krótsze wersje, ale materiału na pewno nie brakuje. Mam nadzieję, że miło spędziliście dzisiaj ze mną czas i że miło się Wam oglądało. Co prawda dzień był lekko chaotyczny, ale taki, tak jak mówiłam, pozytywny. Dziękuję wszystkim, którzy czekają na moje filmy, lajkują, komentują, subskrybują. Widzimy się w kolejnych filmach już niedługo. Trzymajcie się, cześć!